Jesteśmy dziś w stacji hodowlanej N P Z Lembke, który jest udziałowcem firmy Rapool. Będziemy dziś rozmawiać przede wszystkim o hodowli rzepaku, ale także o wyzwaniach, z którymi muszą się zmierzyć producenci tej uprawy. Będziemy pytać także firmę o najbliższe jej plany inwestycyjne. Zachęcam do obejrzenia relacji. Znajdujemy się w nowo otwartej stacji hodowlanej koło Gostynia. Jest ze mną pan doktor Tomasz Mikulski. Panie Tomaszu, jak to wygląda w przypadku hodowli rzepaku, która się odbywa właśnie już w warunkach Polski i tutaj na tym, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, gdzie się znajdujemy?
Witam Państwa, dzień dobry. Zajmujemy się hodowlą rzepaku ozimego tutaj w południowej Wielkopolsce, dlatego że wierzymy, że w tym miejscu tradycyjnie związanym z hodowlą roślin możemy hodować odmiany, które będą sprawdzały się bardzo dobrze w warunkach klimatu Europy Środkowo-Wschodniej. Naszymi głównymi celami jest przede wszystkim prowadzenie hodowli twórczej linii restorerów do odmian mieszańcowych, a także testowanie tychże odmian w całej sieci doświadczalnej w Europie Środkowo-Wschodniej, następnie ich selekcja i zgłaszanie do Urzędu Rejestracyjnego w Polsce i w różnych krajach Unii Europejskiej.
Mhm. Mhm. Ale dowiedzieliśmy się dzisiaj, że to jest praktycznie pięćdziesiąt hektarów pól dookoła pod również testowanie. Jak to wygląda w praktyce?
W praktyce jesteśmy absolutnie samowystarczalną jednostką hodowlaną, która, której możemy zajmować się hodowlą twórczą, czyli poletkami doświadczalnymi, jak również prowadzić doświadczenia ścisłe oraz hodowlę zachowawczą, czyli szykować materiał siewny, który będzie w przyszłości zgłoszony do badań rejestrowych w różnych krajach.
Mhm. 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 Czyli taki priorytetowy cel w tym momencie, jeśli chodzi o hodowlę i odmiany stosowane do warunków Polski?
Absolutnie stabilność plonowania w, w, w bardzo szybko zmieniającym się klimacie Europy.
Mhm. Currently, winter oilseed uh, rape uh, has to uh, face challenges, many challenges uh, related to climate change, uh, difficulties in plant protection, or expensive fertilizers.
Yes.
Um, in response to these challenges, these problems, uh, how can Rapool's achievement help farmers, and in what direction is oilseed rape breeding going?
Anna, thank you very much uh, for this uh, question and the chance to explain that a little bit. Um, winter oilseed rape breeding and, and the crop production uh, already faced over many years different challenges. So it is already an ongoing process.
Yes.
If we look back the last twenty years, uh, the introduction of hybrids, uh, then step by step we adapt them, new disease resistances came up and so on. So that's uh, not a new story for, for us as a winter rapeseed uh, breeder.
But of course, uh, the last years were very difficult, uh, for the farmers here in Poland and also in the other countries in Europe. Uh, we had, uh, um, now, uh, these political changes, uh, the ban of, ban of neon, uh, neonics, uh, give us a, a, a big, uh, story.
Mm-hmm. Green Deal, yes.
And, uh, also then, uh, uh, step by step, uh, came up, uh, new diseases, new pests. Uh, turnip yellow virus was a, was a big story in the last years.
Mm-hmm.
And, uh, so, uh, we see now that there is a wish from the uh, society for this more environmental protection, uh, uh, for, for a lower intensity of the rapeseed production.
Mm-hmm.
But on the other side, we have to face also that, uh, uh, plant oil is missing on, on the global market.
Mm-hmm.
So it's a very challenging, uh, situation for us. Uh, we as a breeder, of course, we look forward and, uh, try to, uh, to solve this situation for the farmers. So in the moment, uh, we are working more and more on this kind of multi-resistant varieties.
Mm-hmm.
There is, uh, for Phoma, uh, is one story, turnip yellow virus is one story. But we are also working step by step for more robust material also against Verticillium, Sclerotinia, to have here solutions for more this kind of tight crop rotations.
Yeah. Mm-hmm.
Uh, uh, so that is, uh, definitely, uh, one part. Additionally, here with our breeding station in Poland and with the focus more on this continental climate, of course, we have then the chance also to, to look for yeah, uh, very vigorous material for, uh, for, uh, also this kind of late sowing dates, because, uh, we, uh, we have to think about, okay, less, uh, uh, um, uh, fungicides, less chance for growth regulation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we have to look how this, uh, sowing date will develop in future.
Yes. Mm-hmm.
But of course, also one point is then here this kind of, uh, winter hardiness.
Mm-hmm.
Of course, we know, uh, climate change, uh, uh, everything is then more mild. We see that, uh, very good, uh, in the north of Germany, where we have not really, uh, uh, strong winters anymore.
Mm-hmm.
But here, if we go more and more to the Eastern European countries, uh, winter hardiness is still a topic for the farmers. That's a, that's a very big, that's a very big point, uh, for this kind of, uh, uh, stable production.
Can't forget, yes.
And that is, uh, the, I think, uh, the, the main message, uh, back to your question, that, uh, in the past we looked straight for yield, one and a half percent plus every year.
Mm-hmm.
That was no, uh, uh, problem. Now situation changed, uh, and now we have to look more for this stability to realize three tons, three and a half, maybe four tons, like we realized this year in, in Germany, uh, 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 harvest twenty twenty-two.
Mm-hmm.
So that is the future, but we have to realize that with less and less input, less fertilizers.
Mm-hmm.
You mentioned that very expensive now.
Mm-hmm.
So varieties have to solve now this future by themselves.
And of course, we try to, to help farmers to step by step to, to offer them new adapted material exactly for this situation.
Exactly, you are right. So the breeding is solution.
Thank you very much.
We are sure that uh, agriculture needs uh, innovation, and uh, to achieve this, uh, we need R and D facilities. Uh, what are Rapool's investment plans for the coming future?
Well, Rapool and the two member companies D S V and N P Z have been investing already the last couple of years, especially the last five to ten years, quite intensely in different fields of, uh, our activity, which is both the plant breeding, the biotechnology, and also all what is around seed production and the teams who are doing internationally the marketing and sales.
Mm-hmm. Yeah.
So, uh, in, at the moment, I would think we have a good setup, which is modern and well equipped for all our needs.
Mm-hmm.
Uh, but for sure, if we look to the future and coming to your question, uh, I think there will be a lot of innovation coming in, uh, modern biotechnology, and especially in, uh, analytics of the genomic, uh, setup of plants.
Coming, yes. All right.
And so we will see how quick this progress is coming, and according to that needs, uh, probably we'll have another necessity to more investment in this field of, let's say, more modern science.
Mm-hmm. Panie Arturze, rzepak zasiany w różnych terminach siewu, ale możemy też już więcej powiedzieć na temat preferencji rolników. Jak to wyglądało w tym sezonie? Które odmiany cieszyły się największym zainteresowaniem rolników?
No, ten sezon był ciekawy generalnie z tego względu, że panujące warunki pogodowe i w zeszłym roku przy siewach, ale również i w okresie wiosennym, w okresie wypełniania, wypełniania łuszczyn były ciekawe i nie wszystkie odmiany sprawdziły się w tych warunkach, dlatego pod, pod nowe zasiewy już na kolejny sezon z naszej oferty dwie odmiany zasługują na szczególną uwagę, które i sprawdziły się, ale też zostały sprzedane w znacznych ilościach już pod kątem nowych zasiewów.
Mhm.
To jest odmiana Temptation, którą wprowadziliśmy kilka lat temu, która już zyskała szerokie grono odbiorców, plantatorów.
Mhm.
Uprawiana właściwie jest na terenie całego kraju i rok rocznie odnotowujemy większe ilości odmian.
Mhm.
Jest to odmiana, która przede wszystkim jest dedykowana na stanowiska średnie, w kierunku słabszych, ale też sprawdza się dobrze w takich mocniejszych, najlepszych glebach. To jest pierwsza odmiana, na którą tutaj mogę zwrócić uwagę, a drugą odmianą to jest odmiana, którą w tym roku wprowadziliśmy do sprzedaży.
Mhm.
To jest odmiana Jurek, to jest nasza tegoroczna nowość. Też oczywiście odmiana z tego segmentu, odmian z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy, ale oprócz tego również charakteryzuje się odpornością na suchą zgniliznę kapustnych.
Mhm.
Obie odmiany, co myślę jest ważne, są z tego segmentu już odmian i tego, tej nowej genetyki, która potrafi sobie lepiej radzić, czy lepiej potrafi wykorzystywać pobrany z gleby azot, czyli ten składnik, składnik pokarmowy, który, który, który w tej chwili jest drogim składnikiem i roślina musi go wykorzystać w maksymalny sposób.
Ważna rzecz. Ten drogi składnik. <laughs>
I właśnie te dwie odmiany to potrafią zrobić.
Jasne. Ale jesteśmy w tym momencie na poletkach doświadczalnych i możemy tu zaobserwować bardzo ciekawe doświadczenie z terminem siewu rzepaku. Termin dwudziestego września?
E, tak, jesteśmy faktycznie na doświadczeniach, gdzie testujemy różne terminy, terminy siewu. Testujemy konkretnie w tej lokalizacji, a jesteśmy w południowej Wielkopolsce, w okolicach Gostynia, dwa terminy siewu. E, założenie było takie. Pierwszy termin miał przypadać na końcówkę sierpnia, jak zazwyczaj bywa w, tutaj w tej okolicy.
Mhm. Czyli w terminie optymalnym.
Natomiast e, niestety warunki pogodowe spowodowały to, że musieliśmy przesunąć się na e, początek września i ten pierwszy termin e, przypadł na szóstego, szóstego września.
Mhm.
I stąd też mamy dwa tygodnie później drugi termin, drugi termin dwudziestego września.
Mhm.
Ale jako ciekawostkę powiem, że to już jest kolejny e, rok doświadczeń z opóźnionymi terminami siewu, różnymi odmianami i ciekawą rzeczą jest to, że w bieżącym sezonie drugi termin siewu plonował dwieście kilogramów przeszło więcej, aniżeli pierwszy termin siewu, czyli przypadający na początek września.
Mhm.
Z czego chyba to wynika? No wynika to z tego, wydaje nam się, jak obserwujemy, że rzepak siany późno, zresztą to widać, ma generalnie mniejszą biomasę. Jeżeli się nie wydarzy nic zimą, to również wiosną będzie się charakteryzował tym, że ta biomasa będzie mniejsza.
Mhm.
Ale co za tym idzie, w momencie, kiedy w czerwcu w tym roku było wypełnianie łuszczyn i budowanie plonu, okazało się, że zabrakło wody i rośliny redukowały plon.
Mhm.
Te, które miały większą biomasę, oczywiście miały większe zapotrzebowanie na wodę i zredukowały ten plon bardziej niż te, które miały mniejszą biomasę.
Mhm.
Także warto sprawdzać to i testujemy to.
Mhm.
Nie, nie testujemy to w tym kierunku, że można opóźniać terminy siewu do tych ultra, bym powiedział, opóźnionych, yy, przypadających na koniec września.
Mhm.
Bardziej myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że e, odmiany, czy nowe genetycznie odmiany można, czy stwarzają e, ten margines, że jeżeli coś nam się wydarzy w optymalnym terminie, możemy reagować i te siedem czy dziesięć dni później wysiewać, właściwie na dzisiaj bez utraty plonu.
I to jest ważne chociażby przy przesiewach, tak? To jest ważne, tak.
Tak, i, i również przesiewy, także jak najbardziej i możemy, można ryzykować.
Można ryzykować, a później pić szampana, tak jak właśnie ten Rok dwa tysiące dwudziesty drugi pokazał, że czasami to ryzyko jest warte podjęcia, ale to różnie bywa, różne bywają zimy, różne jesienie i to trzeba brać na pewno pod uwagę.
Zgadza się. Tak jest, oczywiście. Także myślę, że spotkamy się tutaj na naszych poletkach, bo tutaj już w okresie pewnie wiosennym, bo mamy wiele, wiele tutaj elementów do pokazania, poczynając właśnie od dwóch terminów siewu, ale też wiosenne poziomy nawożenia, ale też jako ciekawostkę powiem, w, w tym roku mamy założone doświadczenie, w którym chcemy testować przydatność różnych odmian do opóźnionych terminów siewu, czy które będą załóżmy dziesięć, dziesięć piętnaście dni, tak, najprawdopodobniej.
Mhm. Czyli takie rekomendacje wyjdą po tym sezonie. Świetnie.
Także zobaczymy, także zapraszam wiosną i później w żniwa.
Waż, ważne wnioski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Dziękujemy.